Yo, siemanko, witam się z wami w tym jakże ciekawym Techniusie. To jest coś, czego w sumie się nie spodziewałem i niesie ze sobą daleko idące konsekwencje, a mianowicie AMD może wydłużyć wsparcie dla podstawki AM5, ale wniosek z tego, jaki ja będę zamierzał wyciągnąć w tym odcinku, jest taki, że być może standard DDR6 jako standard pamięci nie zawita do nas zbyt szybko i jeszcze na niego poczekamy, bo między innymi właśnie ten TechNIUS mówi o tym, że AMD chce przedłużyć życie swojej platformy nie ze względu na dobroć serca, nie, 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 a ze względu na czysty bilans taki biznesowy, a mianowicie jeżeli wprowadziliby platformę, a wiecie, jak było z wprowadzeniem AM5, że na samym początku AM5 naprawdę kiepsko wyglądało w takim starciu cenowym, nawet z Intelem, który jeszcze wtedy nie musiał walczyć z AMD cenowo, po prostu wypadał dużo lepiej, bo oferował alternatywę w postaci płyt głównych na DDR4. Z kolei polityka AMD jest taka, że oni zaoferują prawdopodobnie, jak już nową podstawkę zaoferują ją na DDR6 i tylko na DDR6. Nie będzie tam żadnych cross-pamięciowych platform, które będą pozwalały wrzucić i DDR4, i DDR5, w tym przypadku i DDR6, tylko jak już wejdą w DDR6, to na całego. Natomiast wszelkiego rodzaju nie tyle co statystyki, co przewidywania rynkowe pokazują, że DDR6 na starcie będą drogie. To nie jest jakby nic nowego. Zawsze nowy standard pamięci na starcie jest drogi. Tak było z DDR4, tak było z DDR5, tak będzie z DDR6. Jak było z DDR3? Nie pamiętam. Nie interesowałem się wtedy komputerami, jak to ten transfer następował z DDR2 na DDR3, ale już interesowałem się, kiedy następował transfer z DDR3 na DDR4. Z piątkami, no to już nawet miałem kanał na YouTubie, więc obserwowałem to na bieżąco i faktycznie jakby te ceny teraz są naprawdę dobre, jakby w polecanych zestawach komputerowych, jak teraz je sobie aktualizowałem, to nawet do takich komputerów biurowych, gdzie trzeba 32 GB pamięci RAM, tam już można wrzucić za 300 zł naprawdę fajne moduły, nie takie w sensie podstawowe, a 6000 MHz, na przykład CL30, czyli takie typowo Ryzenowe, koszt 350 zł to jest naprawdę bardzo dobra cena. Jak ta generacja wlatywała, to za takie 32 trzeba było dać 1000 zł.
To nie za takie, tylko z gorszym taktowaniem. Więc podobnie będzie z DDR6. Tutaj naprawdę drogo będzie i stąd prawdopodobnie ten pomysł AMD, żeby przedłużyć życie platformy o jedną generację, bo jakby ostatnią generacją, czy też ostatnią architekturą, która miała się pojawić na AM5, ma być wychodzący w przyszłym roku Zen 6. No a AMD widać, że jeszcze rozważa tego Zena 7, co też wydaje mi się trochę dziwne, bo wiemy, że pamięci DDR6 mogą pojawić się już w przyszłym roku. I na samym początku rozważań o DDR6, jeszcze kilka gdzieś tam tech newsów temu, ja mówiłem, że być może AMD właśnie wejdzie już razem z AM6 w DDR6 i tutaj troszeczkę mnie to wszystko dziwi. W ogóle zostawcie subskrypcję, jak jeszcze nie subskrybujecie. Będę naprawdę Wam bardzo wdzięczny, bo to taka w sumie darmowe wsparcie, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje. Jak ktoś subskrybuje, bardzo Wam dziękuję. Wy możecie łapkę w górę zostawić. Cieszę się, że tutaj ze mną jesteście, ale żeby nie zabierać więcej Waszego czasu, idziemy dalej z tym tech newsem. DDR6 już są gotowe jako specyfikacja. Do produkcji będą gotowe prawdopodobnie masowe już w przyszłym roku. Pytanie, z czego będzie wynikać ich wysoka cena? Z priorytetyzacji rynku AI? Oczywiście, podatek od nowości, standard, ale musimy to sobie rozbić na takie segmenty podstawowe. W przyszłym roku wyjdzie, prawdopodobnie w przyszłym roku wyjdzie Zen 6 od AMD. Zen 6, który ma wyjść na AM5, więc na pewno nie dostanie wsparcia do DDR6. Więc Zen 7 wyjdzie tak naprawdę dopiero w roku 2028. I czyżby AMD chciało czekać do 2030 roku, bo jeżeli będą się trzymać tego swojego terminarza pokazywania nowych architektur co 2 lata, to Zen 7, który miałby być ostatnią architekturą na AM5, wyjdzie dopiero w roku 2030, za 5 lat. Czyli jeżeli w przyszłym roku zobaczymy pierwsze konsumenckie moduły DDR6, 4 lata po premierze DDR6. Jest szansa, że nie zobaczymy ich w przyszłym roku, no bo żeby zobaczyć je w przyszłym roku, to Intel musiałby wydać jakieś procesory, które obsługują DDR6. Faktycznie Intel też przygotowuje swoje Arrow Lake'i. Tutaj nawet miałem na początku robić newsa takiego bardziej intelowego o tym, że Intel zamierza przygotować nowe procesory. Czekajcie, gdzie jest ten news? Tutaj, czyli że Nova Lake'i, które powstają właśnie na nową podstawkę 1954. Zobaczymy je prawdopodobnie w przyszłym roku, że już są poza fazą engineeringu i teraz są już nawet produkowane sample.
To jest procesor bazujący na technologii Intel 18A, więc będziemy wiedzieć, jak ta technologia w ogóle się sprawuje. To też jest ważny krok dla Intela, żeby pokazać, jak w tej nowej technologii litograficznej sobie radzą i ewentualnie nakłonić jakichś inwestorów potencjalnych do kupienia tego procesu produkcyjnego u nich, tych możliwości produkcyjnych. Ale same Nova Lake'i mają być już takim, znaczy nie tyle co mają być, co jest oczekiwane, że będą poniekąd jakimś powrotem do gry Intela. Maksymalna konfiguracja 52 rdzenie, z czego 16 rdzeni performance. Potężne, naprawdę potężne procesory się szykują. No i właśnie rodziło się pytanie, czy Intel zechce wjechać w platformę, znaczy w platformę, no w DDR6 tymi procesorami, bo to jest właśnie prawdopodobnie premiera tych procesorów nowych Intelowych przypadnie na końcówkę przyszłego roku. Właśnie to jest ten sam moment, w którym jest szacowane przez wszelkiego rodzaju firmy analityczne, że pojawią się konsumenckie DDR6. Co w momencie, kiedy Intel nie zaprezentuje procesorów z DDR6, czy ktokolwiek inny je zaprezentuje, nie wiem, Qualcomm, Nvidia, tyle że to wtedy nie byłyby DDR6 w takim klasycznym tego słowa rozumieniu, tylko LPDDR6, czyli mobilne wersje. Pytanie, czy mobilne wersje w ogóle będą wychodzić w szerszym kontekście, a na przykład producenci nie postawią na standard CAM bardziej niż na LP. Zobaczymy, to jest wszystko temat otwarty, o którym pewnie będziemy sobie w kolejnych miesiącach, tygodniach dyskutować. Natomiast właśnie najbardziej zastanawia mnie te DDR6, bo nawet załóżmy taki najbardziej pesymistyczny, właśnie pesymistyczno, no nie wiem, neutralny, właściwie mam to w dupie, scenariusz dla AMD jest taki, że Intel wydaje w przyszłym roku te właśnie Nova Lake'i na DDR6 i jeżeli chodzi o AMD i faktycznie AMD realizuje ten scenariusz, o którym właściwie inicjalnie mówimy tutaj w tym odcinku, czyli wypuszcza swoją podstawkę nową AM6 i co za tym idzie wsparcie dla DDR6 dopiero w 2030 roku, to w praktyce mamy 4 lata procesorów Intela na DDR6, gdzie AMD nie oferuje tej technologii. No ale właśnie, teraz wszystkie za i przeciw temu. Po pierwsze, Intel, jeżeli teraz zdecydowałby się na wypuszczenie procesorów, które mają w jakikolwiek sposób przywrócić jego konkurencyjność na rynek, tylko i wyłącznie na pamięciach DDR6, to moim zdaniem jest to strzał z bazuki w oba kolana. Dlaczego? Dlatego, że Wypuszczą pewnie nie tanie procesory, bo za bardzo tanio się nie da produkować procesorów w tym momencie i cała platforma będzie cholernie droga. Naprawdę będzie kosmicznie droga platforma. Płyty główne też będą drogie, bo aż 36 linii PCI Express będzie oferować platforma Intela. Te linie zapewnia chipset. Chipset też trzeba wyprodukować. Chipset ma dostać też chyba prawdopodobnie nowe DMI, czyli połączenie procesor-chipset, więc skoro chipset będzie też zrealizowany w nowszej technologii, to też będzie droższy w produkcji, a skoro chipset będzie droższy w produkcji, to płyty główne będą droższe, więc już dostajemy drogie procesory, drogie płyty główne. Jeszcze dowalmy sobie do tego wszystkiego turbo drogie DDR6. Skończy się tym, jeżeli by tak było, że Intel wypuści platformę, która będzie kosztowała krocie, a w najlepszym scenariuszu będzie odrobinkę lepsza od AMD. No właśnie podobną sytuację miało AMD, wypuszczając serię 7000, gdzie seria 7000 naprawdę fajnie wyglądała na papierze, wydajnościowo, ale jak się złożyło zestaw na tej serii 7000, dorzuciło tam DDR5, to nagle wychodziło, że jest turbo drożej od Intela. No i właściwie to nie za bardzo wydajniej, no bo jeszcze wtedy Intel dysponował 13, 14 generacją, znaczy nadal nią dysponuje, ale była bardziej konkurencyjna wtedy w stosunku do serii 7000 niż na przykład serię z U200, czy też nawet 14 generacja w stosunku do serii 9000 od AMD. No a seria 7000 do tego wszystkiego była jeszcze wtedy droga, bo pamięci były drogie, więc AMD było w takiej sytuacji mech, no ale troszeczkę odczekali i tam pół roku, rok po premierze już naprawdę bardzo dobrze się to wszystko sprawowało. Jeszcze do tego dorzucili wtedy 7800 X3D, które jeszcze poprawiło ich notowania, a już wtedy też pamięci DDR5 były tańsze. Nie tak tanie jak teraz, ale nie też tak drogie jak zaraz na premierę. No i teraz podobny scenariusz powtórzyłby Intel, jeżeli by go powtórzył. Dlatego też wydaje mi się, że Intel nie zrealizuje tego scenariusza, czyli Nova Lake'i nie będą miały wsparcia dla DDR6. Albo będą miały takie wsparcie, ale cross-platformowe, czy znaczy cross-platformowe, cross-pamięciowe, cross-generacyjne, czyli że będzie po raz kolejny można wrzucić DDR5 albo DDR6 dla Nova Lake'ów, przy czym Intel prawdopodobnie będzie bardziej forsował te płyty główne wspierające jeszcze DDR5, a DDR6 raczej pojawią się w formie ciekawostki. Nie tak jak miało to miejsce Przy 12 generacji, gdzie głównym jakby wiodącym tym takim system sellerem, jeżeli chodzi o pamięci, były DDR5. To na nie był kładziony nacisk, pomimo tego, że były jeszcze całkiem drogie, ale były te takie płyty, było ich całkiem dużo, ale właśnie one nie były najważniejsze. Na DDR4 to były takie dodatkowe modele, na zasadzie można sobie wziąć, jakby ktoś chciał, a jak ktoś nie chce, no to tak naprawdę nie musi brać właśnie tych DDR5, ale jakby to była taka opcja rezerwowa, te płyty główne z opcją DDR4, czyli było ich mniej, były to mniej ciekawe modele. Wydaje mi się, że jeżeli Intel wypuści wsparcie dla DDR6 w Nova Lake'u, to będzie na odwrót. To ciekawostką będą te płyty główne wspierające DDR6, a większą i ciekawszą ilością różnych modeli będą płyty główne z DDR5, żeby to właśnie ta platforma była wskazywana jako ta główna, która ma działać pod DDR5 cały czas jeszcze, ma być tańsza, ma być w jakiś sposób cenowo atrakcyjniejsza, no bo postawienie na DDR6, tak jak mówię, winduje cenę i sprawia, że to nie będzie zbyt atrakcyjne, zwłaszcza że Intel wychodzi teraz z pozycji underdoga na tym rynku, więc musi pochwalić się nie tylko wydajnością, nie tylko jakimś tam stosunkiem energetycznym, ale też ceną, co poniekąd zagrać klientom na ich nucie januszerstwa. No, januszerstwa to może zbyt mocno powiedziane, na po prostu nucie tego, że nie chcemy płacić zbyt dużo za sprzęt. I to daje mi pod znakiem zapytania całe w ogóle zastosowanie DDR6 już w przyszłym roku. Intel, jeżeli utrzyma to swoje podejście do premier procesorów, że co roku wydajemy jakiś nowy model, to w teorii mógłby na przykład w przyszłym roku nie wydawać Nova Lake'ów ze wsparciem dla DDR6, a wydać jakąś kolejną generację w roku 2027 ze wsparciem dla DDR6. Wtedy już no może gdzieś ten taki nowość produkcyjna troszeczkę okrzepnie, ale z drugiej strony jak ona ma okrzepnąć, jak nie będzie tych pamięci, bo nie będą produkowane, bo nikt nie będzie oferował platform wspierających DDR6, więc ktoś musi zacząć po raz pierwszy wypuścić taką platformę, żeby te pamięci zaczęły wychodzić, żeby one w ogóle miały szansę stanieć, no bo jeżeli Intel nie wypuści wsparcia dla DDR6, a jak wiemy AMD tym bardziej nie chce tego zrobić, no to producenci pamięci nie będą produkować tych pamięci tak po prostu DDR6 na półkę, żeby były ładnie wyglądały, jak nie będzie kompa, w którego będzie się dało wpiąć tą pamięć. A jeżeli nie będą ich produkować, to ceny nie spadną, więc pierwsza generacja, bez względu na to, kto będzie producentem oferującym te DDR6, sprawi, że Ta generacja oferująca DDR6 na DDR6 będzie droga, więc tutaj najlepszym wyborem jest zaoferowanie dwóch możliwości, DDR5 plus DDR6. Czym moim zdaniem zajmie się Intel? I teraz pytanie, kiedy to nastąpi? Czy nastąpi to już w przyszłym roku razem z Nova Lake'ami? Jest na to spore prawdopodobieństwo, czy dopiero w roku 2027? Nawet jeżeli by przyjąć ten taki mniej optymistyczny scenariusz, czyli że w 2027, to nadal, jeżeli AMD wydłuży wsparcie dla Zena 7, sprawi to, że AMD w przyszłym roku nie wypuści procesorów ze wsparciem na DDR6, znaczy to jest bardziej niż pewne, bo jakby nie dostanie nagle gniazdo AM5 wsparcia dla DDR6, w związku z tym no Zen 6 nadal będzie na DDR5 i to jest w porządku. No ale Zen 7 wychodzący w 2028 roku też ma nie zaoferować. Jeżeli by zaoferował, to byłby w ogóle optymalny scenariusz dla AMD. Intel w 2027 wypuszcza procesory wspierające DDR6, a oni rok później wypuszczają takie procesory. Ceny są już niższe i platforma jest bardziej przystępna cenowo. Natomiast być może przez to, że AMD chce wydłużyć ten czas jakby wsparcia dla AM5 i dłuższego pozostania na DDR5, może świadczyć o tym, że ceny DDR6 będą naprawdę drogie i nawet w tym 2028 nie zdążą one jeszcze do odpowiedniego poziomu potanieć. I w związku z tym aż do 2030 roku chce czekać AMD z wypuszczaniem nowej platformy, nowej podstawki na nowych pamięciach DDR6. No jest to ciekawe i daje taki mi potężny znak zapytania nad szybkością wdrożenia nowego standardu pamięci DDR6, który no ma być ciekawym standardem, bo nie dość, że zapewni dużo szybsze transfery, to tam jest rozbity kontroler pamięci na kilka podkontrolerów, przez to opóźnienia nie wzrosną tak mocno, jak wzrosną megatransfery. Tak jak w przypadku DDR5 mieliśmy tak, że ok, transfery nam wywaliło do góry, no ale wywaliło nam też bardzo mocno opóźnienia i dopiero jak już ta generacja teraz jest po kilku latach i nam dojrzała, to dopiero zeszliśmy z tymi opóźnieniami do CL30, CL26 w niektórych zestawach, wiecie, takich bardziej pod AMD, no ale jesteśmy nadal wtedy na taktowaniu 6000 MHz. No ta sytuacja ma się ponoć nie zadziać przy DDR6. Tam przez to, że będziemy mieli chyba dwa albo trzy kontrolery dysponujące mniejszą ilością bitów per kontroler, ale sumarycznie ma to dać nam większą ilość bitów niż pojedynczy kontroler, a jednocześnie nie zwiększać opóźnień, jak w przypadku, kiedy wszystko leci przez jeden czy dwa kontrolery. No, powiem Wam szczerze, jestem ciekawy tej całej nowej generacji.
Natomiast no, ona na samym początku zawsze dla większości z nas jest tylko i wyłącznie ciekawostką, bo jest cholernie droga. No ale ktoś ten pierwszy krok musi wykonać i wprowadzić tą generację. I wydaje mi się, że chyba najlepszym rozwiązaniem dla Intela będzie wprowadzić tą generację, co też da im ten taki faktor, że hej, my mamy to nowe, nie? AMD kiedyś tak, znaczy kiedyś, no kiedyś w sumie, teraz już nie ma pod tym względem jakiejś większej przewagi, ale bardzo często robiło tak w kontekście PCI-ów, nie? Że wprowadzało, a my mamy 4.0, my mamy 5.0 nowe i tak dalej, a wy jeszcze na starym, o, a my już nowe, nie? I to też dawało im jakąś taką przewagę w kontekście rozumowania o tym, że która firma jest bardziej innowacyjna. Więc Intel, mając w swoim portfolio DDR6, będzie miał ten taki jeden punkcik w kwestii jakiejś innowacyjności. Czy będzie się to przekładać na wydajność? Ciężko stwierdzić, ale na pewno będzie jakąś wartością dodaną. No i właśnie w kontekście tego, że raczej dobrze by było, żeby te DDR6 były taką ciekawostką dla największych fanów, jakichś takich dla budujących największe, najpotężniejsze zestawy komputerowe. Znowu Intel też by mógł wprowadzić wtedy ten swój taki cały czas mi się te anglikanizmy cisną na usta, ale ten taki argument bycia w jakiś sposób ekskluzywnym produktem, no bo jakby nie patrzeć, no wsparcie dla DDR6 w jakimś stopniu da im pewną ekskluzywność, nawet w kontekście bicia rekordów podkręcania pamięci. Będzie to można robić wtedy tylko i wyłącznie na Intelu. Fakt faktem, że nadal robi się to tylko na Intelu, bo jednak te transfery na Intelu są znacznie lepsze niż na Ryzenach, ale mimo wszystko no wtedy te DDR6 będą działały tylko na Intelu, więc da nam to jakiś taki punkty prestiżu. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Props dla AMD za przedłużenie wsparcia. To jest na pewno, to jest coś, o czym warto tutaj wspomnieć, że jeżeli by jeszcze kolejne dwie generacje na tą podstawkę wyszły, to naprawdę potężne propsy. Chociaż z drugiej strony AMD zapewnia w ramach jednej podstawki długie wsparcie, ale z drugiej strony był ostatnio taki news, ja go nie robiłem, bo to są takie, wiecie, newsów mamy dużo, a nie wszystkie warto robić, że AMD na przykład zmusza producentów płyt głównych do zaprzestania produkcji płyt głównych na B650. Okej, ludzie, którzy mają już B650, to nadal wrzucą sobie jakiś tam procesor z kolejnych generacji na tą płytę główną, ale nie wychodzą nowe płyty, które potencjalnie mogłyby być w jakiś sposób tanie, bo AMD każe producentom przenieść się na B850. Czyli też nie jest tak, że przez cały czas trwania generacji jest wspierana każdy poszczególny chipset w ramach danej podstawki, ale to też może trochę byłoby bez sensu takie wspieranie starych chipsetów.
Jak ktoś już go kupił, no to go ma. Ważne, żeby wspierać go software'owo, żeby <laughs> oczywiście dostawał aktualizację dla najnowszych procesorów, no bo była taka sytuacja w przypadku AM4, że tam z kolei na przykład takie niektóre płyty główne na przykład A320 nie dostały wsparcia dla procesorów, gdzie teoretycznie, wiecie, gniazdo się zgadza, ale płyta główna nie wspiera procesora, bo się okazało, chyba tam to było wtedy z MSI, że dawali tak małe kości pamięci BIOSu, że nie pomieściły tego mikrokodu dla nowej generacji procesorów. To wtedy było dla Ryzenów serii 5000. Pytanie, czy nie będzie takich sytuacji w przypadku wypuszczenia aż tylu generacji procesorów w ramach AM5 i ktoś na B650 też nie wrzuci sobie Zena 7, no bo nie wiem, będzie zbyt złożoną architekturą, mikrokody się nie pomieszczą, nie wiem, przestarzały chipset, nie mam pojęcia. Zobaczymy, ja Wam będę o tym donosił, więc subskrybujcie. Dzięki wielkie za dzisiaj, miłego dnia, wieczoru, nocy Wam życzę, kiedykolwiek to oglądacie i do zobaczenia, no co, jutro. Cześć!